Odcinek chodnika na ulicy Wrzesińskiej doczeka się remontu. To odpowiedź Starostwa Powiatowego w Gnieźnie na pismo radnej Angeliki Ślachcińskiej, do której licznie zgłaszali się okoliczni mieszkańcy z prośbą o interwencję w tej sprawie.
Mieszkańcy ulicy Wrzesińskiej, a również osoby, które przybywają tutaj do przychodni miejscowej, zwrócili się do mnie z prośbą o interwencję w związku z tym, że chodnik tutaj na ulicy Wrzesińskiej no, jest mocno podziurawiony. W związku z tym ja zwróciłam się z kolei z wnioskiem do starosty powiatu gnieźnieńskiego, ponieważ jesteśmy na powiatowej drodze. Zwróciłam się z wnioskiem z prośb- i z prośbą o pilną interwencję naprawy tego chodnika. Przy okazji tak sobie pomyślałam, że ulica Wrzesińska chyba jest potrzeba większego remontu na, na dłuższym odcinku. Złożyłam wniosek, czekamy na rozpatrzenie. Chodnik tutaj na tym odcinku jest bardzo mocno zużyty, jest dużo dziur. Być może, że za chwilę właśnie pada śnieg, dziury zostaną przykryte. No, możemy się spodziewać, że tutaj no, będą jakieś sytuacje, które będą doprowadzą do, do tego, że no nie wiem, ktoś sobie złamie nogę czy, czy cokolwiek.
Jeśli warunki pogodowe na to pozwolą, prace rozpoczną się jeszcze w tym roku.
To jest wniosek ekspresowy, ale tylko i wyłącznie dlatego, że sytuacja tego wymaga. W związku z tym, jeżeli tylko aura nam pozwoli, bo niestety końcówka roku, to postaramy się cząstkowy remont wykonać jeszcze, jeszcze teraz, czyli, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym, a jeżeli nie pozwoli, to zaraz na początku przyszłego roku, jeżeli tylko warunki atmosferyczne nam na to pozwolą. Ale docelowo w projekcie budżetu powiatu gnieźnieńskiego na rok dwudziesty szósty założyliśmy przygotowanie kompleksowej dokumentacji, jeżeli mówimy o całkowitej przebudowie ulicy Wrzesińskiej. Na tym etapie trudno jest mi powiedzieć, o jakim zakresie szczegółowych prac mówimy. Na pewno nowa nawierzchnia chodnika. Myślę, że biorąc pod uwagę szerokość tej jezdni, możemy się pokusić również o ścieżkę rowerową i to chyba dwukierunkową, a także wymianę nawierzchni asfaltowej. Nie ukrywam, że jeżeli to wszystko uda nam się zrealizować, to będą potrzebne na to środki zewnętrzne, ale poczekajmy, bo pierwszym etapem będzie, jeżeli uda nam się pozyskać środki z Funduszu Dróg Rządowych, przebudowa ronda Olimpijczyków.
Ten projekt jest już złożony i liczymy na to, że uda nam się pieniądze na to pozyskać. Jeżeli tak się stanie, to w sposób naturalny wydaje się, że następnym ruchem powinna być kompleksowa przebudowa całej ulicy Wrzesińskiej. Myślę, że na odcinku około stu do stu pięćdziesięciu metrów w tym najbardziej newralgicznym miejscu, jakim jest przejście dla pieszych i dojście do przychodni lekarskiej, która się tutaj znajduje. Takie sygnały otrzymywaliśmy już wcześniej, ale nie ukrywam, że ostatnia interpelacja pani radnej Angeliki Ślachcińskiej zmobilizowała nas do tego, żeby tym problemem zająć się na teraz, na już, na serio. Tak jak mówię, w tym najbardziej newralgicznym, niezbędnym zakresie prac teraz, a w przyszłości kompleksowa przebudowa.
Na tym etapie koszt remontu tego odcinka wyniesie około sto tysięcy złotych.